Wszyscy wygrali nagrody, nie ma tyle. Chciałoby się, żeby było ich dużo więcej. Niestety też środki nie pozwalają na to. Ale cieszymy się, że udało nam się zorganizować ten konkurs, gdzie głównym nagrodą jest samochód. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu prezesowi. Zanim przystąpimy do losowania, przedstawię komisję nadzorującą losowanie w osobach. Pani Izabela Czosnyka, przewodnicząca komisji, legitymująca się świadectwem zawodowym numer siedemdziesiąt dwa czterdzieści dwa przez tysiąc dziewięćset szesnaście przez trzynaście wydanym przez ministra finansów. Witamy członków komisji w osobach pani Wieczorek Mirosława, pani Sordyl Józefa i moja skromna osoba Bogdan Manda. Zanim zaczniemy losowanie, członek komisji pani Mirosława Wieczorek przeczyta najważniejsze punkty regulaminu. Pierwszy, pierwszy kupon, pierwszą
Proszę Państwa, mam to szczęście, że ja podam nazwisko osoby, która wygrała samochód. Jest to Góra Violetta, Zagórnik.
Jak się pani cieszy? A kiedy będzie czas wypróbować auto?
Palcza. Powtarzam, pan Marek Pękala z Palczy wygrał odkurzacz Odyssey. Powtarzam, pralkę marki Avo wylosowała pani Bożena Maślona Zator. Gratuluję pani Iwona Boba z Andrychowa, wylosowało nas pralkę marki Avo. Gratuluję serdecznie. Zawiązujemy oczy tradycyjnie.
Szybko, sprawnie. Kuchenkę mikrofalową wylosowała pani Anna Radwan. Wieprz. Kuchenkę mikrofalową marki Z M W tysiąc jeden wylosowała pani Elżbieta Augustyniak z Targanic. Kuchenkę mikrofalową wylosowała pani Maria Szczubak, Jachówka.